Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy buraczki po rosyjsku. Potrzebować będziemy 3 ugotowane buraczki, kawałek por, jedną marchewkę, jedną pietruszkę, kawałek selera, pół cytryny, 1/3 szklanki śmietanki 30%, sól, pieprz i niewielką ilość wody. Warzywa należy rozdrobnić. Ja warzywa pokroję w paseczki, kroję w plasterki i kroję w paseczki. I warzywa podsmażymy na rozgrzanym tłuszczu. Podlejemy niewielką ilością wody i będziemy dusić 10 minut, a później dołożymy starte buraczki. Teraz rozdrabniam warzywa. Warzywa już mam rozdrobnione. Na patelni mam rozgrzany tłuszcz i wrzucam warzywa. A tutaj ugotowane buraczki mam starte na tarce o dużych oczkach. Tak. Warzywa mam delikatnie przesmażone, podlewam niewielką ilością wody i duszę 10 minut pod przykryciem. Warzywa już mam przysmażone. Dodaję buraczki. Dolewam śmietankę i doprawiam solą, pieprzem i sokiem z cytryny. Doprawiamy do własnego smaku i zagotowujemy. I mamy buraczki po rosyjsku.
O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Buraczki po rosyjsku.